Dzień dobry, dzisiaj trzeba przetrwać przed killerem i właśnie mnie zabił. <laughs> Super, super, naprawdę dziękuję każdemu. Ale dzisiaj gramy w Roblox The Killer, ja przed chwilą właśnie dołączyłem, więc... Pomóż, no pomóż! Dziękuję. Dobra. Jestem już troszeczkę ranny, schowam się w tej szafce. Boję się troszeczkę. Ale uwaga, uwaga. Coś, jeżeli boicie się horrorów, jeżeli boicie się jakichś klaunów, jakichś innych takich strasznych rzeczy, to zalecam nie oglądanie tego filmu, ponieważ może on źle wpłynąć na wasze zdrowie psychiczne i możecie się po prostu w nocy na przykład bać. Więc zalecam oglądanie dla osób plus 13. Ja mam ukończone plus 13 lat. Mówię to też troszeczkę dla YouTube'a. YouTube, please not ban. No nie, idź stąd! Cymbale jeden. Nie wiem, jaki jest teraz potwór zbytnio, ale się troszeczkę boję. Mam, jak widzicie, czekajcie, nie widać. Mam 4 diamenty i 172 złota. Więc w sumie fajnie. Dam wam tak, żebyście widzieli też troszeczkę, więcej. O tak, będzie dobrze. Bo tak średnio widać. O, tam jest ten The Killer. Więc sprawa wygląda tak, że ucieczka stąd jest niemalże niemożliwa teraz. Ponieważ The Killer krąży gdzieś tam. Jest to oczywiście Roblox. I również widzowie, jeżeli już tutaj ktoś został, a jeżeli ktoś odszedł, to dziękuję wszystkim tym, którzy zostali, ale jak mówię, właśnie nie zalecam oglądania tego filmu osobom, które nie mają ukończonych 13 lat, ponieważ jest to gra horror. Podkusiło mnie takie coś, żebym nagrał, ponieważ mega mi się właśnie podoba ta gra. Trzeba po prostu przetrwać przed killerem. Jak widzicie, zostało nam 2 minuty 48 sekund do końca tej rozgrywki. Jak jest takie czerwone, to znaczy, że ten The Killer się właśnie zbliża. Tam jest help me. Idziemy mu pomóc. Idziemy. Nie pomogę już mu. Nie pomogę mu. Szybko, no. Idę do ciebie. Tam był The Killer! Jezu, zabił mnie. Widzę, zobaczcie, jest tu The Killer. The Killer tu jest, ja już długo nie wytrwam. Nie wytrwam długo, help me. Pomocy. Nie wytrwam, bo on tu krąży obok mnie. On tu jest, widzowie, obok mnie. Nie, dobra. To już jest koniec. Nie ma już nic.
On chciał mi pomóc. Thank you. Tu w ogóle mówią po języku ruskim. Dziękuję! Ale się odważył! Chłopco się nie bał. A! Jezu Chryste, ale się wystraszyłem. Ale obsrałem zbrojkę, widzowie. Jak widzicie, jesteśmy w tym. Jesteśmy w tym. Chciałem tu zrobić zbytnio. Nie chcę. Ja chcę wyjść z tego. Nie umiem tego. O! Wyszliśmy i zobaczcie, tutaj jest właśnie taki domek i tam można zagłosować na jakąś mapkę. Więc my sobie pójdziemy z jakąś, zwołtować mapkę. Co on zrobił? Jezu, widzę, on to jest straszne. Oczywiście chyba jeszcze mapki nie wyświetlają, nie? Bo jestem jedną z pierwszych osób, które w ogóle... No i koniec też jest dosyć trudny, ponieważ ten The Killer pilnuje wyjścia. Co oznacza, że ten The Killer pilnuje tego wyjścia, no i niestety, no, jest ciężko. Jak widzicie, tutaj jest też tabliczka, więc jest tutaj naprawdę dużo fajnych i ciekawych rzeczy. Tu jest jeszcze domek, do którego chyba nie możemy wejść. Aha, trzeba mieć jakiś order. Dobra, nieważne. On zabił dwie osoby, w tym mnie. <laughs> Czekaj, czy raz można zagłosować na jakąś mapkę? Jeszcze chyba nie.
Jednak.
Dobra, czekamy. Zostało dosłownie, no już nie ma czasu. Tak naprawdę. I teraz mamy chyba czas właśnie na to, żeby zagłosować na jakąś mapkę. Chyba, tak, mamy czas na zagłosowanie na mapkę. Jaką byśmy chcieli w sumie? Może ta? To bym chciał. No już jest zero czasu w sumie. Chyba wygra. Jestem ciekawy, kto będzie The Killerem. W sumie ja bym chciał być The Killerem. Ale chyba ja nie będę. Grzegorz jest. Jest jakaś scena rock'n'rollowa. Coś takiego tutaj jest. No dobrze, widzę, całkiem, całkiem ciekawe. Myślę, że sobie zagramy jeszcze dwie rundy jakieś. Chyba, nie, chyba jeszcze nigdy nie grałem na takiej mapce. Pójdziemy się schować jak najdalej po prostu od tego The Killera. Chyba na tej mapce szczerze jeszcze ani razu nie grałem. Tu można po tej kolejce, to jest chyba jakiś ten. A jakby tam wskoczyć? Tu można wejść? Okej, mamy tak naprawdę 5 minut. Przede wszystkim trzeba znaleźć dobrą kryjówkę, w której będzie się siedzieć. Ja polecam szafki, bo w szafkach rzadko zaglądają. Tak szczerze, pójdziemy sobie za tą dziewczyną, bo jak nam coś zrobi, to będziemy po prostu razem. O, i są też takie easter eggi, tych easter eggów jest około 10.
Więc ja sobie wezmę ten easter egg. Jak ja bym był The Killerem, to ja mam skina klauna. Idziemy pomóc tamtej osóbce, bo trzeba pomagać tutaj, bo nie można być ciapą i siedzieć cały czas w jednym miejscu. Odważyłem się, pomogłem jej. Uciekamy jak najdalej od tego The Killera. Ja jej pomogłem, to mam nadzieję, że ona też mi pomoże, jak będę w trudnej sytuacji. Tu jest dużo osób. Tu jest dużo osób, więc kozak. Schowamy się w szafce. W szafce będzie git. Nie <gasps> powinien nam nic zrobić w szafce, teoretycznie.
Tam był The Killer.
Był The Killer, no. Tutaj w ogóle jest ze mną mój braciszek młodszy.
Mhm. Cześć.
No i ten. Ja level 5, trzeba mieć level 15, żeby wejść do tamtego domku. Czekamy, czekamy sobie. Poczekamy tutaj, już chyba dwie osoby nam niestety umarły. Troszeczkę bym się bał tam teraz wyjść kogoś uratować, bo mam dobrą kryjówkę, bo nie zajrzał tutaj. Przeszedł dosłownie obok tej szafki i nic nie zrobił. Gorzej będzie z ucieczką na sam koniec, bo jest później taka minuta na ucieczkę, żeby uciec już całkiem i jak się ucieknie, jak się uda uciec, to wtedy się wygrywa. Wygrywa się rundę. No. Jak naciśniecie też shift, to będziecie tak leżeć, nie? Więc fajnie. No, za pieniążki to też chyba można jakieś noże kupować, jakieś różne rzeczy, więc gra jest naprawdę bardzo fajna i urozmaicona. Tam jest dziewczyna, więc mam nadzieję, że ta dziewczyna nam pomoże, jeżeli nam coś ten The Killer faktycznie zrobi. Tutaj mamy też licznik, zobaczcie, tutaj mamy licznik easter eggów. My znaleźliśmy jeden easter egg podczas całej rundy i tych easter eggów jest aż 10. Więc naprawdę, no, gra jest urozmaicona w różne rzeczy. Jak jest taki czerwony, jest taka straszna muzyczka, to właśnie znaczy, że ten The Killer się do nas zbliża. Gra jest świetna. Jeżeli chcecie więcej odcinków, to piszcie w komentarzach, czy byście chcieli. Ja mogę nagrać. Dobra, dla odcinka mi się nie chce w tej szafce siedzieć. A tam The Killer jest! Dobra, jestem głupi, widzowie. Jestem głupi. Jakby się darł, to przepraszam, bo film również zawiera sceny z darciem mojego pyszczka. Tam nie można skoczyć. Szkoda. Dobra. Mam nadzieję, że nie umrzemy tutaj marnie. Kolejna osoba umarła. Widzowie, musimy uciec przed tym The Killerem. Tam jest help me. Idziemy mu pomóc. Idziemy, biegniemy szybko. Ile sił w nogach, trzeba mu pomóc. Chodź tu do mnie. Chodź tu szybko. No nie. No umrze on. O, easter egg. Dobra, powinienem ratować człowieka, a nie. Chodź tu szybko.
Tu w sumie też jest dobra kryjówka w miarę. On chyba umarł. O nie. Umarł. Dobra, idziemy szukać easter eggów. Może tu? Tu coś jest, nie? Tak, jest coś. No, halo. O, mamy trzy. Mamy już trzy rzeczy, idziemy szukać dalej. Mamy już taką ostatnią minutę. Okej, w tamtą stronę jest exit. To będzie straszne. Uda, ale muzyka jest i ja. Jest, uda się! Wygraliśmy. Hurra! Jest, mamy to. Możemy sobie skrzynkę zaopenować. Bym chciał w sumie tą, to jest taka spoko. Nie, ja nie chcę robuxów wydawać moich. W sensie nawet nie mam. <laughs> Okej, dobra. Bardzo się cieszę, że udało mi się uciec. Idziemy, ja wam zrobię mini cięcie i widzimy się po cięciu i zagramy ostatnią sobie rundkę. Okej, już są mapy, zobaczymy, jakie mamy. Znowu ta, na to mnie głosuje, ale dużo osób właśnie widzę, że na nią głosuje, ale jakąś inną weźmy. Na przykład to, o. To będzie kozak. Mam nadzieję, że ta wygrała w sumie. Nie wiem, jaka wygra, bo tamta mi się nie podobała, szczerze. Obym ja był, naprawdę. Nie. Est Musek. O, ma tego. Ma tego Jasona. Nie, on się Jason nazywał chyba, nie? Ten z Piątek 13. Oglądałem ten film, jest w ogóle świetny, polecam każdemu obejrzeć Piątek 13, fajny jest mega. Okej, jest jeszcze całe szczęście jakaś inna mapa. Lepiej dla nas. Tu będzie wyjście, więc tutaj też się schowamy do tej szafki. To będzie taki nasz mini plan w sumie. No nie, idź stąd. No idź stąd, lamusie jeden. Dobra, widzowie, jakiś... No idź stąd!
I sobie idzie ten lamus.
Bo on jakby wyszedł, bo jemu rękę było widać. On jakby wyszedł, to by ten The Killer nas obu trafił, nie? A tam jest bardzo blisko jest wyjście w sumie. I jak będziemy już mieli to miejsce do ucieczki, to w sumie będzie nawet łatwiej. Jeżeli ktoś tutaj będzie też wołał o pomoc, to też mu oczywiście pomożemy. Bo też o to wchodzi w tej grze, żeby nie siedzieć cały czas w jednej kryjówce, tylko też żeby pomagać innym, żebyśmy my jako drużyna, żebyśmy my wygrali, nie? Bo dużo osób właśnie siedzi w szafce. I to jest w sumie też taka wersja była The Piggy, że się przed jakąś świnką uciekało. Przed świnką Peppą chyba, czy coś takiego. I ten. No, a tutaj uciekamy przed różnymi. Ja właśnie mam skina klauna, więc ja jakbym był... <laughs> Ale mam oczy. <laughs> Ale to wygląda dziwnie, jak ślimak.
Mamy już 3 minuty, w sensie 4 jeszcze. Chyba jeszcze nikt... Nie, umarła jedna osoba. Niestety. Mam nadzieję, że za chwilę nie spotkamy tej strasznej muzyczki. Bo nie chciałbym...
Jeszcze jedna umarła.
No, jeszcze jedna osoba umarła. O, tam jest jakaś dziewczyna, jeżeli ona będzie na przykład wołała o pomoc, to jej oczywiście pomożemy, nie? Ale ten The Killer czasami też chodzi obok tych osób, które umierają, tak żeby po prostu nikt im nie pomógł. Żeby ta osoba umarła, bo chyba The Killer dostaje pieniądze za to, jak nikt nie pomoże tej osobie, która już, no niestety, umiera przez tego The Killera. No więc myślę, że gra jest naprawdę bardzo fajna. W ogóle ten odcinek jest już nagrywany po naszych 200 dni daily, więc fajnie. Ostatnio dużo Robloxa nagrywam, ponieważ no nie mam co nagrywać też. No i znalazłem taką grę. <laughs> Te oczy wyglądają strasznie. Okej, mamy już tylko 3 minuty. No idź stąd! Jezu, no wszedł jakiś symbał nam. No niech on sobie stąd idzie, no idź stąd!
Idź stąd sobie.
Albo nie, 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 nie piszę na czacie, bo jak piszę na czacie, to się wyświetla chmurka. Kurde, nie mogę mu nic powiedzieć. Grzegorz do nas przyszedł. Ja troszeczkę prześwituje on. On jest za jasno ubrany. Ciężkie. No idź, bo... Nie widzisz, to jest moja kryjówka, wynocha. No, czemu on skacze? Zaraz jak ja ci tu skoczę. <gasps> Czy jestem na nim? Omg. Jestem na nim. Wszedłem na niego. Antek oczywiście na tą grę nie patrzy. Antek sobie gra na telefonie i tutaj... No, film trwa tak z 15 minut, widzowie. To w sumie taki dobry czas na taki właśnie fajny odcinek. Mi się naprawdę ten podoba nagrywanie tego odcinka, więc jeżeli chcecie więcej takich odcinków, tam ktoś woła pomoc. Dobra, idziemy. Idziemy pomóc. Nie zdążymy już. Nie zdążymy. The Killer! Wracam. Idź stąd. Dobra, znowu jestem na nim. Dobra, ale to było straszne. Chciałem pomóc tej osobie, nie? A!
Chyba tu idzie. Minuta. Dobra, wygrałem. Hi. Widzicie? Fajnie, fajnie to wyszło. Dobra widzowie, jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to zostawcie oczywiście łapęcę do góry, subskrypcję i jeżeli chcecie więcej tego typu odcinków, to oczywiście pamiętajcie o łapkach w górę. Niestety dostaliśmy oczywiście też mniej pieniędzy za to po prostu, że dostaliśmy dużo mniej pieniędzy, niż byśmy dostali, ponieważ nie znaleźliśmy wielu easter eggów. Gra jest naprawdę wyśmienita. Każdemu myślę, że mogę polecić tą grę, ale jeżeli się boicie takich rzeczy, to nie grajcie w tą grę. Pamiętajcie, że jest to tylko gra. YouTube też pamięta, że to jest tylko gra. Więc tutaj się z wami żegnam. Do widzenia, pa pa.